O czym jest ta historia? Pewnie dla każdego o czymś innym. Dla jednych może stać się inspiracją do głębszego przeżywania grudniowego czasu. Dla drugich jest miłą bajką, dla kolejnych jest być może opowieścią o sile mediów, które po 1600 latach przetrwania historii biskupa z Miry zamieniły go w ciągu paru dziesięcioleci w uroczego grubaska w czerwonym stroju popijającego Coca-Colę. Ale jedno jest pewne. To opowieść o sile szlachetności, o miłości do drugiego człowieka, o niesieniu pomocy każdemu, kto jej potrzebuje. To wreszcie historia o dniu dzielenia się z innymi, o 6 grudnia każdego roku. Odwiedzając w tym świątecznym czasie Muzeum Narodowe w Poznaniu, można na własne oczy zobaczyć ołtarz z 1506 roku namalowany przez warsztat mistrza ołtarza z Gościszowic i raz jeszcze, tym razem w oryginale, prześledzić historię świętego Mikołaja. Wsparciem może być przewodnik dla rodzin z dziećmi opisujący poszczególne kwatery ołtarza, dodawany do biletu. A jak dzisiaj stoją sprawy? Cóż, Mikołaj to jest postać, którą wszyscy bardzo lubią, bowiem miło prezent dostać. Mając więc to na uwadze, już od dawna różne kraje tworzą i wciąż doskonalą swoje własne Mikołaje. Mikołaje te natychmiast częścią stają się folkloru i nadają wszystkim świętom ruchu, dźwięku i koloru. Ale mądrość świąt i darów dużo głębsze ma znaczenie. Jest czekaniem i zadumą, jest miłością i milczeniem. Zatem gdy nadchodzi grudzień i możliwość taką daje, zatrzymajcie się na chwilę, rozkrzyczane Mikołaje. Już nie męczcie niepotrzebnie ziemi, która ledwie dyszy. Spójrzcie w niebo, czy widzicie, ile mocy w nim i ciszy? Spójrzcie w niebo, które w grudniu jeszcze głębsze się wydaje. Może wtedy się spotkacie z tym prawdziwym Mikołajem.